Lipovitum C jest to preparat zawierający liposomalną witaminę C w płynnej, łatwo przyswajalnej postaci. Jak powstał preparat Lipovitum C? Kwas askorbinowy został zamknięty w nośniku liposomalnym o budowie kompatybilnej do budowy błon biologicznych. Dzięki temu jesteśmy w stanie osiągnąć rekordową przyswajalność witaminy C, która zawiera się w granicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, doprowadzenie witaminy C do jelit, gdzie potencjał jej działania zostaje w pełni wykorzystany dzięki stopniowemu procesowi wchłaniania i rozprowadzania jej po organizmie. Otoczka liposomalna zapewnia ochronę witaminy C przed szkodliwym dla niej działaniem kwasów żołądkowych oraz enzymów trawiennych, a także wolnych rodników. Witamina C, inaczej kwas askorbinowy, jest to substancja wykorzystywana w medycynie od lat. Jest substratem dla wielu reakcji biochemicznych zachodzących w naszym organizmie, a także ma ogromne znaczenie dla poprawnego funkcjonowania naszego organizmu. Lipovitum C pozwala utrzymać optymalne stężenie witaminy C przez odpowiednio długi czas. Umożliwia także szybszą reakcję układu immunologicznego. Uwolniona w jelitach witamina C przenika przez znajdujące się na ich powierzchni kosmki, wywierając tym samym wpływ na układ immunologiczny. Odpowiednie i stopniowe uwalnianie witaminy C w jelitach zmniejsza ryzyko odkładania się kamieni w przewodach moczowych i nerkach, które są narządami bezpośrednio zaangażowanymi w procesie usuwania nadwyżek kwasu askorbinowego. Liposomalna witamina C pozwala ograniczyć zużycie esencjonalnej w wielu procesach biochemicznych energii dla organizmu, tym samym wpływając na utrzymanie homeostazy. Fosfatydylocholina dostarcza niezbędnej do prawidłowego funkcjonowania procesów choliny. Cholina zaś stabilizuje odpowiednią strukturę komórek, wspomaga prawidłową czynność serca oraz układu nerwowego. Ponadto jest składową podstawowego neuroprzekaźnika, który uczestniczy w przepływie impulsów nerwowych. Kwas askorbinowy jest nieocenionym wielofunkcyjnym antyoksydantem, który w połączeniu z nośnikiem liposomalnym zapewnia korzystanie z jej niepodważalnie esencjonalnych dla funkcjonowania każdego organizmu właściwości.